Siemanko, jestem Sylveonik. Nie wiem, czy mi się mikrofon nagrywa w telefonie, ale to cóż. Dzisiaj inny odcinek, ponieważ nie mam pomysłu, nowych eventów nie ma, jakichś zapowiedzi też nie. A więc luźny odcinek po prostu nagrywam. Na razie z domu nie wychodzę, bo jest zima. Mi się nie chce nawet wychodzić, szczerze wam powiem. Dzisiaj porozmawiam o ewolucjach. I jeżeli ktoś wie, co to jest ewolucja, to po prostu Eevee ma bardzo dużo ewolucji i to taki skrót dla fanów Evolucja. Na czterdziesty drugi level jest tutaj e, ewoluuje Eevee w jej unikalne ewolucje. Ja porozmawiam o wszystkich sposobach na ewolucję Eevee, o których mogliście nie wiedzieć. Oraz porozmawiam dzisiaj, kiedy może wy-, wyjść Sylveon, bo myślę, że z-, akurat zgadnę, kiedy wyjdzie Sylveon. Zacznijmy od tego, co każdy raczej wie. Wchodzimy sobie tutaj w Eevee i jeżeli ewoluujemy Eevee, to ona może wyewoluować w Vaporeona, Jolteona lub Flareona. I to jest, te szanse są podzielone. I na przykład, jak widzicie, teraz mi się trafiła Flareon. Flareon mi się teraz trafił, albo trafiła. Nie wiem, czy to chłopiec, czy dziewczynka, zaraz zobaczymy. Chłopiec, okej, trafił mi się Flareon, ale są jeszcze inne sposoby. Jest sposób, że jak nazwiecie Pokemona chyba Sparky, ja oczywiście te sposoby mam użyte, dlatego niestety to mi, u mnie nie działa. Jak wejdziemy sobie tutaj Sparky, to Sparky ewoluuje w Jolteona, sto procent szans. Jak nazwiemy sobie Rainer, to sobie ewoluuje w Vaporeona, sto procent szans, tylko również użyłem. Jak nazwiemy Pyro, to ewoluuje w Flareona. Tego akurat jeszcze nie użyłem, więc warto wiedzieć, nie wiedziałem o tym. I tak, mamy jeszcze ewo-, z pierwszej generacji wszystkie ewolucje mamy już zrobione, czyli Flareon, Vaporeon i Jolteon. Jeszcze mam sposób na Umbreona, oczywiście i Espeona. Umbreon. Tu jest Umbreon. Tu jest mój Umbreon. I żeby ewoluować Eevee w Umbreona, trzeba ją nazwać Tamao. Ale ja tego użyłem, Tamao. I będzie ewoluowała w Umbreona, nieważne czy to jest w dzień, czy w nocy. A jak nazwiecie Sakura, to ewoluuje w Espeona. Nieważne również czy w dzień, czy w nocy. Tylko jeżeli, to działa tylko jeden raz, ten trik z nazwą. Ja na przykład użyłem już to raz, a więc drugi raz tego użyć nie mogę, jak widzicie. Więc z drugiej generacji też wszystko mamy zrobione. Mamy jeszcze Glaceona, oczywiście. Mamy tutaj Glaceonika i mamy jeszcze Leafeonika. Jak nazwiemy właśnie Leaf, Linnea, naszą Eevee, Linnea, A nie, chwila, co ja robię? Eevee. Jak nazwiemy Eevee Linea, to też ewoluuje. Tylko że też z tego korzystałem. I żeby ewoluować Glaceona, musi być nazwa Rea. I to tyle, już jeżeli o to chodzi. Czyli mamy pierwszą generację, czyli Flareona, Vaporeona, Jolteona. Mamy jeszcze generację drugą, czyli Umbreona i Espeona. E, a, chwila, jeszcze porozmawiamy o tej drugiej generacji, bo jest jeszcze inne sposoby oczywiście. Mamy generację, nie wiem, którą z kolei mi się wydaje, że to nie jest trzecia, może być czwarta, ale nie jestem pewien, czyli Glaceon i Leafeon. I teraz przechodzimy do Kalos, czyli szóstej i Sylveon. Kiedy może być Sylveon w Pokemon Go? Wydaje mi się, że może być w walentynki, ponieważ Sylveon to taki serduszkowy Pokemon. Spójrzcie na niego, słodziaka. Nie wiem, gdzie on jest, pewnie tutaj się pojawia. On ma jeszcze takie serduszko, ma wstążeczki, jest różowy. Pewnie będzie walentynki, ale to tylko zgaduję, ja nie wiem. Jeszcze ewoluować Umbreona i Espeona innym sposobem niż tylko nazwa, ponieważ nazwa działa tylko raz, a jak chcemy więcej Umbreonów lub Espeonów, to bierzemy Eevee na Buddy. Jak ktoś nie wie, jak się bierze Eevee na Buddy, to tutaj możecie wejść swojego Pokemona Buddy. Swap Buddies jest i bierzecie Eevee, ale ja tego nie robię. I przechodzicie z Eevee dziesięć kilometrów i ewoluujecie w dzień albo w nocy. Jak w nocy ewoluujecie, macie Umbreona, jak w dzień macie Espeona. Jeszcze mamy sposób, oczywiście, na Glaceona oraz e, Leafeona. Żeby ewoluować Glaceona, to jest sposób na nazwę oraz inny sposób z lurem. Tylko jak się nazywa ten specjalny lur? On tu gdzieś jest w sklepie. Glacial Lure. Okej. E, musicie to kupić, chyba że macie. Dać na Pokestopa i wtedy możecie ewoluować Eevee w Glaceona. A jak chcecie w Leafeona, to musicie tutaj chyba Glossy Lure? Mossy Lure, okej. Mossy Lure na Pokestopa, być w, obok Pokestopa i ewoluujecie w Leafeona. A jak będzie to z Sylveonem działało? W grach na Nintendo, na przykład w Pokémon Sword, mu musiałeś lub musiałaś przebyć z nim, nie wiem, żeby twój Sylveon ci ufał. Jak on ci mógł ufać? Nie wiem, poczochrać go, pobawić się z nim na przykład w Pokécamp na Pokémon Sword Shield. Ja sobie złapię więcej Stardustu. E, I na którymś levelu tam ewoluuje. Jak to będzie działać w Pokemon Go? Nie wiem. Możliwe, że Serena, ponieważ ona chyba miała, miała Sylveona, będzie nazwą. To jest możliwe, a drugi sposób jest nam niewiadomy. Może będzie trzeba, nie wiem, ileś dni na przykład z Sylveonem spędzić na buddy albo przez kilka dni go karmić i wam się odblokuje opcja. Ale to tylko moje spekulacje. Tak samo jak spekulacje, że będzie Sylveon w Pokemon Go w walentynki. To jest bardzo możliwe. Mi się tak przynajmniej wydaje.
Nie mam tematu na odcinki, więc możecie mi napisać temat na odcinek w komentarzu. Dzięki za oglądanie, łapka w górę, sub, dzwonek. Instagram Sylwana Owa, bo tam coś wrzucę, jakiś odcinek. Zapraszam na live siedemnasta trzydzieści, nie odcinek na Instagrama, co ja. Jakąś fotkę wrzucę, nie wiem, dzisiaj z Pokemonem. Dzięki za oglądanie jeszcze raz, cześć! Cześć! Nowa edycja na moim serwerze Discord trwa. Na serwerze Discord mamy już ponad tysiąc osób. Każdy, kto miał bana na poprzedniej edycji, już go nie ma. Mamy nowe boty od Pokemonów, gdzie nareszcie można spotkać shiny Pokemona. V I P-y są o połowę taniej. Osoby, które mają V I P-a, mają dostęp do bota, dzięki któremu można robić rajdy. Osoby bez V I P-a też mogą łapać Pokemony, ale na jednym bocie zamiast dwóch. I trzeba uważać na weryfikację, bo można dostać bana na dwadzieścia cztery godziny korzystania z bota Discord. Więcej dowiesz się na Discordzie, link w opisie. Zapraszam!